Cześć, witam. Czy słyszeliście o literaturze, nie, o grze książkowej, zwanej także grą paragrafową? Na pewno słyszeliście wszyscy, tylko ja oczywiście nie słyszałam, a usłyszałam o tego rodzaju książkach na kanale Strefa Czytacza. Tam właśnie prowadzący ten kanał zachwycali się i polecali książkę Radka Raka z tej właśnie kategorii pod tytułem Dunder albo Kot z zaświatu. Gra książkowa. Okładka wygląda tak. Przyznacie, że bardzo cudnie, sympatycznie i ilustrację narysował Tomasz Bielik. Tak. Radek Rak. Nie czytałam żadnej książki Radka Raka. <clears throat> To jest moje pierwsze z nim spotkanie, ale nie o tym. Gra książkowa, czyli gra paragrafowa. Dla tych, którzy nie wiedzą, wyjaśniam, że książka dzieli się na rozdzialiki zwane, to znaczy zwane, których emotikonką jest paragraf. I teraz, zaczynając czytać, a ja zaczęłam od prologu, o, prolog, pod zakończonym rozdzialikiem, a są one bardzo krótkie, mamy kilka możliwości wyboru dalszego czytania poszczególnych rozdzialików, czyli paragrafów. Tych opcji może być kilka, może być jedna i wybierając odpowiednią opcję, idziemy w kierunku poszczególnych kolejnych paragrafów. I każda z historii wiodąca nas taką drogą może zaprowadzić do innego rozwiązania, innego końca. Ja przyjęłam taką zasadę, że kiedy pierwszy raz czytałam książkę, to zawsze wybierałam opcję pierwszą, numer 1. Teraz jestem w trakcie czytania opcji drugich, czyli numer 2. Chciałabym przeczytać wszystkie możliwe opcje, żeby mieć całościowy ogląd tej książki. Jestem zachwycona, bawię się świetnie. Bohaterowie bardzo mi się podobają, a pierwszym, głównym, tytułowym bohaterem jest Dunder, czyli kot. Kot, który mówi. Kot, który mówi, to jest właśnie ten. No i teraz, czy zastanawialiście się kiedyś, a może już wiecie, co oznacza słowo dunder? Ja żyję tyle lat, skończyłam filologię polską i nie miałam pojęcia, że słowo dunder, niech cię dunder świśnie, jest germanizmem, czyli wyrazem zapożyczonym z języka niemieckiego i oznacza grzmot. Dunder jest czarny. Nocą wprawdzie wszystkie koty są czarne, ale nasz Dunder jest super czarny. Jego charakter przypomina mi tego nie Gargamela, tylko wiecie, o co mi chodzi, tego żółtego w kropki, który lubi pizzę.
Oraz kota Simona, bo to jest taki wyniosły i ma taki charakter skomplikowany, chociaż ma jedną słabość. Tą słabością jest picie mleka. Uwielbia mleko, ale jego właścicielka, jego pani, czyli Helena, sprawdzę czy Helena, bo wiecie, u mnie z pamięcią nie za bardzo, jak mam zawiechę. Czarny jak śmierć. Tak, Helena. 30-letnia <clears throat> kobieta mieszkała z Dunderem w jednym domu. Dunder się w tym domu narodził, Helena ten dom zamieszkała, była z wykształcenia pedagogzką i pracowała w szkole. Ale była też wiedźmą, to znaczy osobą, która zna się na przykład na leczeniu. Przychodzili do niej mieszkańcy wioski i ona im udzielała porad, przygotowywała jakieś tam mikstury. Była ekolożką i wegetarianką, więc naszemu Dunderowi kupowała karmę, w której było 0,111% tego mięsa, a resztę to marchewki. No wiecie, co Dunder na ten temat sądził. I teraz my z Dunderem poznajemy tę wieś, w której mieszkańcy są trochę dziwni. No dziwny nie jest ten przekupny wójt, dziwny już jest stary cmentarz, dziwny jest płanetnik, dziwny jest brat Tak. Wszyscy spotykają się w sklepie w GS-ie, gdzie można wymienić plotki, podyskutować o... Jest też świat fantasy, świat nadprzyrodzony. Garfield, już wiem, wiecie, przypomniał mi się ten od lasagne, Garfield. No i dobrze, co ja chciałam teraz? Aha, świat podziemi to jest Nawia. Świat podziemi zwany Nawią. No i dlaczego i kto w tej Nawi mieszka? Jak można do Nawi trafić? Co zdenerwowało Helenę bardzo i dlaczego? Co uruchomiło w niej pokłady, takie pokłady wściekłości, że no, są tu sceny wprost z filmów o horrorach, horrorowych, bo na przykład w GS-ie grupa osób zostaje zamknięta przez mgłę. Wokół czai się mgła. A co czai się we mgle? Oglądałam taki amerykański film. Chyba to właśnie nosił tytuł Mgła. No właśnie. A więc mgła. Czyli co? No co ja będę tutaj się rozgadywał? Aha, Radek Rak uruchamia tutaj, zamieszcza tutaj wiele neologizmów, które bardzo mi się podobały. Umiejętnie też Opisuje społeczność lokalną, na przykład panię nauczycielki, panią dziennikarkę z lokalnego pisma, która boi się pisać o tym, co jest ważne, a pisze o tym, no, bo jest dotowana przez urząd gminy. A więc bardzo, bardzo ciekawie przedstawiona jest ta społeczność lokalna. No i społeczność tych właśnie zjaw, duchów, tych wampirów, tych wszystkich tam, o, nadprzyrodzonych. Nigdy za bardzo tego takiego świata nie lubiłam, ale tu podany jest w takiej formie, że trudno go nie lubić. Aha, jeszcze jedna refleksja po pierwszym przeczytaniu tej książki, że przydałyby się takie opcje w życiu. Człowiek by nacisnął pierwszy wariant, o kurczę, nie pasuje, czyli wracam do prologu, idę drugim wariantem, o, tu już jest znacznie lepiej. A więc gra paragrafowa, gra książkowa, którą poznałam dzięki tej właśnie książce, Dunder albo Kot z zaświatu Radka Raka. Jeżeli znacie inne książki tego typu, to oczywiście dajcie mi znać, a jeżeli nie, to tę książkę i ten typ literatury i ten sposób spędzania czasu bardzo Wam polecam. A jak wiecie, zbliżają się święta i książki pod choinkę czas przygotowywać. Jak zwykle spojrzę do moich obszernych notatek, bo chciałam Wam tyle, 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 tyle mgła sklep, bo chciałam Wam tyle o tej książce powiedzieć, ale z drugiej strony myślę, po co? Przecież nie będziecie mieli radochy, takiej jak ja miałam, kiedy będziecie tę książkę czytać i iść poszczególnymi tropami, wybierać poszczególne warianty i szukać rozwiązań, które Was do czegoś, do jakiegoś celu na pewno doprowadzą. A więc polecam naprawdę, dla mnie to zaskoczenie, ale to będzie odkrycie roku moje, czyli gra planszowa, gra paragrafowa i Radek Rak, Dunder albo Kot z zaświatu. Polecam. Zapraszam oczywiście do dyskusji. Dziękuję. Do zobaczenia.